Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego poradnika modelarskiego. Tak jak w poprzednim odcinku zapowiadałem, dzisiaj zajmiemy się kładzeniem siatki pod kamuflaż. Zaczniemy troszeczkę właśnie kontrowersyjnie, bo wydawało mi się, że myślałem po prostu, że zaczniemy od Tygrysa jedynki, ale no wyszło jak wyszło i po prostu chcę to zrobić, chcę mieć z głowy ten model. A poza tym Tygrys jest na etapie kończenia wnętrza, na pewno dodam z tego filmik. Także myślę, że to będzie jakoś w najbliższym czasie, ale najpierw zajmiemy się tym modelem. Dzisiaj właśnie pokażę taką prostą, łatwą technikę, jak wykonać kamuflaż, jak wykonać siatkę taką pod kamuflaż dla, dla modeli. Tak więc może zacznijmy od tego, czego będziemy potrzebować. Otóż będziemy potrzebować nożyczki. Będziemy potrzebować taśmę klejącą. Ja używam taśmy klejącej firmy Sklej. To jest niebieska taśma, zwykła taśma malarska. Można ją dostać w każdym supermarkecie budowlanym, także myślę, że z dostępnością tej taśmy nie ma problemu. Ona tam kosztuje jakąś niewielką cenę, tam pięć złotych czy sześć za, za taką całą rolkę. Starcza na długo, długo, długo. A cechuje się tym ta niebieska w szczególności, że ma bardzo dobrą przyczepność do podłoża, nie zrywa farby, nie zostawia tłustych śladów i co najważniejsze, jest odporna na chemię modelarską, ogólnie na chemię, na rozcieńczalniki, na benzynę ekstrakcyjną, na takie różne, na takie różne specyfiki. Oraz będziemy potrzebować takiej masy, to się nazywa właśnie profesjonalnie masa klejąca. To jest produkt firmy U H U Patafix. To jest taka właśnie plastelinka, coś a la plastelinka, taka klejąca. Ona nie ma jakichś super wartości klejących, ale na, na, przyczepne, na przyczepienie jej do modelu w zupełności wystarcza. Ona ma to do siebie, że jest beztłuszczowa, więc nie zostawia tłustych powłok. Wiadomo, jeżeli, jeżeli byśmy zrobili to zwykłą plasteliną, mielibyśmy po prostu trudne do usunięcia, trudne do usunięcia plamy, tłuste plamy. A jeżeli nawet byśmy nie odtłuścili modelu przed malowaniem, to po prostu po malowaniu nie trzymałaby nam się ta farba, odchodziłaby, wyglądałoby to po prostu nieestetycznie. Tak więc ważne jest właśnie zaopatrzyć się w tą plastelinkę.
Poza tym ona sama w sobie jest wielorazowa, nie musimy jej za każdym razem po malowaniu wyrzucać. Wystarczy, że ją zrolujemy z powrotem w takie wałeczki, kuleczki. Możemy z powrotem ją używać, także to jest produkt wielorazowy. Ona, on, taka, taka paczka jedna to są takie trzy e, długie paski. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich długich pasków. E, ona starcza gdzieś tak na około, ja pomalowałem trzy, trzy modele obecnie łącznie z tym, e, plus do tego jeszcze jakieś tam drobne elementy w moim tygrysie, także jest dość to wydajne i po prostu jest wielorazowe, nie trzeba tego wyrzucać, a taka paczuszka kosztuje tam jedenaście albo osiem złotych, jakoś tak, nie pamiętam już. W każdym bądź razie to nie są jakieś ogromne pieniądze i, i każdy może sobie to zakupić właśnie w, w Rossmannie. Co jeszcze? Tak, właśnie, będziemy jeszcze potrzebowali pióra kulkowego. Ja używam pióra kulkowego firmy Titano, może być też cienkopis. Ołówek, ale ołówek, jeżeli używamy białej taśmy. Biała taśma jest troszeczkę mniej przyczepna niż ta niebieska, ale na niebieskiej po prostu ołówka nie widać, więc to jest o tyle problem. Jeżeli byśmy mieli żółtą taśmą, taką zwykłą malarską, papierową, to po prostu można by było śmiało użyć ołówka. Można korygować te, wtedy, wtedy te rysy, które będziemy później robić. E, dobra, to może pokażę Wam na początku mniej więcej taki zarys, jak to będzie wyglądało. E, otóż wygląda to tak, że bierzemy sobie taki kawałek takiej tej plastelinki, e, rolujemy go w wałeczek, dość cienki może być, po czym bierzemy nasz model e, i nakładamy sobie takie właśnie e, takie rolki tego, tej, tej plastelinki w miejsca, w których chcielibyśmy, żeby został kolor bazowy. W moim przypadku kolorem bazowym jest kolor piaskowy. Ten model jest już wcześniej pomalowany, powierzchnia jest dobrze wyschnięta.
W moim przypadku też jest to kamuflaż trzykolorowy, więc później Wam pokażę, jak właśnie zrobić to w ten sposób, żeby zostały trzy kolory, nie tylko dwa. Ale na początku właśnie zacznijmy od tego, że bierzemy sobie po prostu takie kawałki takiej plasteliny, przyklejamy w miejsca, gdzie powinna ona się znajdować. Dodam jeszcze, że ten model jest robiony na wzór tygrysa królewskiego, który stoi w Muzeum Czołgów w Bovington w Wielkiej Brytanii. Ja w Bovington niestety nie byłem, zawsze chciałem tam pojechać, myślę, że jakoś w najbliższej przyszłości się to zmieni. Na razie się po prostu tam nie wybieram. Tyle, że tam w Bovington stoi tygrys z Zimmeritem, ja niestety Zimmeritu tutaj nie robiłem. Z takich względów, że nie mam, raz, że nie mam narzędzi do robienia Zimmeritu taki, tak małego. Dwa, że nigdy wcześniej jakoś nie podobały mi się czołgi z Zimmeritem. Chociaż ostatnio pooglądałem sobie galerię innych twórców i zaczęło mi się to po prostu podobać, także myślę, że jakoś niedługo, chociaż niedługo może nie, ale jak skończę któryś z moich modeli, może jak skończę Tygrysa, to kupię jakiś jeszcze model mniejszego czołgu i po prostu spróbuję właśnie zrobić taki Zimmerit. Nie wiem, czy kupię odpowiednie narzędzia, czy wykombinuję coś sam. W każdym razie na pewno jak coś będę kombinował, to nagram z tego filmik. Wrzucę dla Was, żebyście też zobaczyli, jak ja to bym robił, jeżeli mi to w ogóle wyjdzie. Jeżeli nie wyjdzie, no to, to zobaczymy, może będę coś kombinował. Ale na razie jesteśmy na etapie właśnie tego tygrysa. O. I w taki oto sposób obklejamy sobie wszystkie miejsca, gdzie byśmy chcieli, żeby został nam kolor bazowy. Ja oczywiście nie będę z Wami tego robił, nie chcę Was tutaj zanudzać <laughs> godzinnym składaniem, sklejaniem tych wszystkich łatek i tak dalej. Tak więc pokażę na przykładzie mojej wieży, którą już wcześniej miałem obklejoną, co dalej, jeżeli mamy kamuflaż trzykolorowy. Dobrze, to jeżeli mamy kamuflaż, jeżeli chcemy uzyskać kamuflaż dwukolorowy, po prostu bierzemy i malujemy ten model. Zdzieramy później naszą plastelinę i pod spodem, pod, pod tą plasteliną zostaje nam kolor bazowy, a w miejscach, w których po prostu jej nie było, mamy pomalowaną powierzchnię kolorem, jaki wcześniej malowaliśmy. Tak, to w przypadku kamuflażu dwukolorowego. Jeżeli chcemy uzyskać kamuflaż koloro-, trzykolorowy, to musimy zakryć te połacia, które są właśnie innego koloru. Ja w tym przypadku mam kolor piaskowy, brązowy i zielony.
Warto też wspomnieć o tym, że jeżeli malujemy model, to zaczynamy malować od powierzchni jak najjaśniejszych do jak najciemniejszych. W moim przypadku baza jest już pomalowana, czyli to jest właśnie kolor piaskowy. Następnie pójdzie kolor zielony, na końcu pójdzie kolor brązowy. Więc w tej chwili, jeżeli będę malował kolorem zielonym, muszę zakryć te miejsca, gdzie będzie kolor brązowy. W tym przypadku wybieram sobie właśnie te miejsca. Właśnie u mnie to jest tak, to jest ten paseczek. Zaraz wam pokażę. O, to jest ten pasek tutaj. To jest ten teren tutaj z tyłu. Tu o. Tu, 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 tu i tu. I, i, i tutaj takie kawałki, elementy pod lufą, ale to na końcu to już się wykańcza. Tak naprawdę można to właśnie wykończyć tą plastelinką. Ale w przypadku takich większych, większych połaci, tak jak mamy tutaj, to po prostu bierzemy sobie taśmę, odrywamy kawałek taśmy, troszkę za mały, i naklejamy w miejsce, gdzie mamy mieć brązowy kamuflaż. W moim przypadku jest to właśnie tutaj z przodu. Tak właśnie. Następnie bierzemy cienkopis, pióro kulkowe, czy co tam macie. Po prostu odrysowujemy sobie miejsca, w których pod spodem przebiega nasza plastelina. Więc tak jakby odrysowujemy tą plastelinę na taśmie. W taki oto sposób.
Skating ballerina. You should have seen her do the skater's waltz. Summer people, they got to paint and draw. Harry had to work in clay and stone. Like the waves coming to the shore. It was in his blood and in his bones.
Tak. Następnie zdejmujemy tą naszą taśmę.
Trendy boys in London, yes, and in Leeds. He might as well have been
Powstaje nam w tym przypadku taki wycinek.
It couldn't be.
Musicie mi wybaczyć, nie jestem niestety nauczony jeszcze pracą z taką kamerą, znaczy ogólnie nie jestem nauczony mówić coś, nagrywać do kamery, ale myślę, że jakoś w najbliższym czasie się to zmieni i zrobię sobie jakieś, może jakieś ćwiczenia <laughs> albo coś w tym, w tym stylu na taką pracę przed kamerą, żeby to po prostu ładnie wyglądało. Na razie niestety muszę się tak jakoś pomęczyć, także po prostu wycinamy sobie ten kawałek, który wcześniej narysowaliśmy. Musi być dokładnie. Wystarczy, żeby było w miarę po konturze.
Birds of a feather, all the phonies and all of the fakes. While the dealers, they get together and they decide who gets a break and who's gonna be. Uh-huh. Who's gonna be?
Tak. Następnie bierzemy ten kawałeczek i przyklejamy sobie go po prostu w miejsce, które wcześniej odrysowywaliśmy. W taki oto sposób. O. I takim oto właśnie prostym sposobem mamy zaklejone miejsce, w którym powinien pod spodem być kolor brązowy. O tak, o. I teraz jeżeli sobie obkleimy właśnie wszystkie te miejsca, pomalujemy model, zerwiemy taśmę, zerwiemy e, naszą tą, tą plastelinkę. Będziemy mieli połacie właśnie z zielonym kolorem i z kolorem, który przed chwilą malowaliśmy, czyli kolorem brązowym.
No lies and wooden compromise. No jump, no string. And all the lines were subsidizing.
Szczerze wam powiem, to jest dość prosta, dość przyjemna technika, robi się tym przyjemnie, yy, raczej się tym nie ubrudzimy, <laughs> ale to jest tania technika, prosta, na początek jest sam raz, zresztą ja ją stosuję od dłuższego czasu i po prostu nie narzekam. Nie zmieniłbym tej techniki raczej. Jeżeli się później wgłębimy w tajniki modelarstwa, to możemy zakupić sobie środek firmy Humbrol, to jest tak zwany maskol. Ten środek jest używany właśnie do maskowania takich powierzchni, jak u nas, ta, jak u nas jest maskowany tą niebieską taśmą. Szczerze Wam powiem, nigdy tego nie używałem, tego środku jakoś nie zamierzam na razie. Po prostu jest mi dobrze z tą techniką i na razie nie zamierzałem jej zmieniać. Aczkolwiek jak kupię sobie taki, taki maskol, to zdam z niego recenzję, zobaczę, jak w ogóle ten środek działa. Nie miałem nim, z nim nigdy styczności. Choć wydaje mi się, że tam w, w postaci maskolu to jest dość nieopłacalna technika, bo jeżeli byśmy mieli do pomalowania model w skali jeden do szesnastu, to po prostu tam są ogromne połacie terenu do pomalowania, także ogromne połacie pancerza do pomalowania, także myślę, że to jest dość nieopłacalny środek. I wydaje mi się, że po prostu no, chemia modelarska ogólnie nie jest tanim, tanim środkiem. Ogólnie modelarstwo nie jest tanim hobby, nie ukrywajmy. Tak więc myślę, że nie każdego po prostu byłoby stać na kupienie sobie tam, nie wiem, trzech, czterech buteleczek takiego hambrol, takiego maskolu w celu właśnie pomalowania jednego modelu. To jest dość sporo. Myślę, że to jest wydatek kilkunastu złotych. Kilkunastu, kilkudziesięciu nawet, nie wiem, Humbrol chyba tam kosztuje w granicach dwunastu złotych za taką niewielką buteleczkę. Także myślę, że to jest niewiele. Poza tym tamten środek jest, tamten środek jest jednorazowy. Tutaj w przypadku naszej techniki jest to wielorazowy po prostu do użycia. No i malujemy taką, taką plastelinkę, zrywamy, jeszcze raz malujemy, zrywamy i tak w kółko, aż nie straci własnej przyczepności. No jeżeli straci własną przyczepność, po prostu idziemy, kupujemy nową plastelinę i bawimy się od początku, tak?
Stalin's there sweeping around
Dobra.
crazy show.
Odklejamy.
Yes, and a girl is there, high heeling all across the square. The wind it goes around in her hair,
Wycinamy.
flags upon the pole, waiting in the crowd to cross at the light. She looks around to find a face she can like. Oh.
I przyklejamy na model. Nic trudnego. Także myślę, że dla każdego zrozumiałe, więc
Trying to get a crowd.
myślę, że nie będzie z tym jakichś super problemów.
Nobody cares to depend upon. The chimes that play. All in the station praying for train.
A congregation late again,
W ten sposób właśnie.
getting darker all the time.
Jeszcze tutaj mi został taki kawałeczek do przyklejenia, więc myślę, że sobie nawet nie będę już odrysowywał, tylko sobie wezmę kawałek e, taśmy. Po prostu go przykleję, ewentualnie dodrę. Właśnie zaletą taśmy papierowej jest to, że możemy ją po prostu podrzeć jak papier, <laughs> więc myślę, że z tym też nie będzie jakichś super problemów. I po prostu przyklejam. I mamy zakryte całe miejsce, gdzie pod spodem powinien być kolor brązowy. Jeżeli pomalujemy teraz właśnie tą naszą, ten, ten nasz pancerz, te miejsca kolorem zielonym, to po prostu będziemy mieli z tej strony kolor zielony. Następnie, jak już pomalujemy kolorem zielonym, o właśnie też mogę powiedzieć o tym, jak już pomalujemy kolorem zielonym, zrywamy tą taśmę, zrywamy taśmę i po prostu po, robimy tą, robimy tą techniką te miejsca, w których jest teraz kolor zielony, w których będzie kolor zielony. A w tym przypadku będzie to ten teren, ten i tutaj kawałek taki trójkącik. Momencik, pokażę do kamery. O, właśnie o to mi chodzi, że nie jestem nauczony pokazywania do kamery. Nigdy tego wcześniej nie robiłem, powiem wam szczerze. Eee, ten kawałek, ten kawałek i tutaj z tyłu taki kawałeczek. O. Po prostu zrywamy tą niebieską taśmę i mm, naklejamy w miejsca zielonych. Eee, tak, tak samo robimy z kadłubem zresztą, tak więc myślę, że z tym nie powinno być jakichś problemów. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to albo piszcie w komentarzach, albo podam skrzynkę mailową. A właśnie, a propos skrzynki mailowej, yy, bardzo bym prosił, żebyście wysyłali mi zdjęcia, no prosił, no jeżeli chcecie oczywiście, yy, wysyłać zdjęcia yy, swoich modeli. Yy, ja będę te zdjęcia publikował, jeżeli oczywiście mogę, jeżeli wyrazicie na to zgodę, będę je publikował w moich odcinkach. Po prostu dla innych ludzi, bo wiadomo, modelarstwo to jest takie hobby, gdzie trzeba podglądać innych ludzi, po prostu jak robią własne modele, wzorować się na nich, uczyć się. Ja to jeszcze zresztą będę mówił o programach różnych, które można sobie oglądać na YouTubie, o poradnikach różnych twórców, o... będę właśnie przywoływał filmy różnych twórców, żebyście mogli sobie pooglądać i po prostu zobaczyć, jak oni robią modele. Także myślę, że to jest dość przydatne. Będę jeszcze recenzjonował różne, różne farby, jakieś modelarskie, różne specyfiki, także to w następnych kolejnych odcinkach. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Na razie myślę, że to by był koniec i po prostu zapraszam do, do oglądania następnych odcinków. Tak, w następnym odcinku zamierzam pójść na warsztat po prostu i pomalować ten model. Nie wiem, czy to będzie ten, czy to będzie jeszcze coś z tamtego tygrysa. Wydaje mi się, że to najprawdopodobniej będzie ten, ten mój mniejszy model, ten tygrysek.
Get a shiver in the dark, it's raining in the
Także jeszcze zobaczymy, ale wydaje mi się, że to najprawdopodobniej będzie on. Po prostu pomaluję go na, na tam zielony, brązowy kolor. I, i, i zaczniemy chyba pracę z weatheringiem, tak mi się wydaje. Przynajmniej takie są moje plany, co z tego wyniknie, zobaczymy. Także ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Życzę udanego dnia i do zobaczenia.